Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś moim zadaniem będzie przejść Minecraft, ale pomogą mi w tym customowe serduszka. Każde z nich daje mi inne supermoce, a żeby je zdobyć, potrzebuję wykonać różnego rodzaju wyzwania. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, bo lecimy do ośmiuset tysięcy subów i nie uda nam się bez twojej pomocy. A teraz zapraszam do oglądania. No to lecimy. Pierwszy challenge, musimy zabić dziesięciu villagersów, żeby mieć kolejne e, serduszko. I teraz mamy grass serduszko, które nam daje saturację. Super, jakby nie wiem, czy jest mi to potrzebne, ale dobra, standardowo tak czy inaczej musimy sobie zebrać e, drewienko. W ogóle zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, jakie serduszka możemy tak na dobrą sprawę zdobyć. Tego absolutnie nie wiem. Dobra, lecimy. Crafting oczywiście, e, patyczki, tak jest, dobra. I robimy sobie co, siekierę? Siekierę, go, siekiera i weźmiemy przy okazji sobie kilofik elegancko, dobra. No to w takim razie pierwsza rzecz, musimy znaleźć wioskę. Jestem akurat na sawannie, więc myślę, że z wioską nie powinno być problemu. Co mamy tutaj? Uuu, okej, mamy węgiel, mamy kamień. W sumie dobra, właśnie kamień będziemy musieli ogarnąć. Okej, zróbmy sobie w takim razie kamienną siekierkę, kamienny kilofik i kamienny mieczyk i ewentualnie jeszcze zrobimy sobie od razu kamienną motykę. Jakbyśmy znaleźli wioskę, no to też mam nadzieję, że znajdziemy oczywiście hejbale. Dobra, no to go szukamy wioskę. Będzie ciężko zaciukać dziesięciu villagerów, bo jeżeli trafi mi się golem, to będzie na mnie zły <laughs> generalnie, nie? Ale spoko, jakoś damy radę. Najpierw się będzie trzeba pozbyć golema, a potem ewentualnie... O, wioska. Dzień dobry. Idealnie, właśnie o to mi chodziło. Dobra, no to najpierw szukamy golema. Tam jest golem, elegancko. Będziemy mieli przy okazji troszeczkę mm, żelaza i tutaj też będziemy mieli hejbale. Na spokojnie sobie zejdziemy wodą i pozbieramy sobie troszeczkę jedzonka. W ogóle pytanie, czy tutaj faktycznie będzie dziesięciu villagerów, bo to też jest, <laughs> to też jest problem. Ej, ja będę musiał najpierw ich chyba rozmnożyć, żeby w ogóle móc ich yy, zaciukać. Panie, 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 panie golem, yy, chyba, chyba trochę jestem za blisko, prawda? Yy, he, i ha! Dobra, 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 na spokojnie, damy radę, nie takie rzeczy się robiło, panie. Jedno serduszko challenge. Dlaczego ja za każdym razem mam jedno serduszko? Nie wiem, to jedno serduszko się za mną ciągnie, to jest jakaś klątwa. Okej, golem pokonany. Mamy pięć żelaza, uhuhu. Dobra, oczywiście od razu robimy sobie wiaderko. Tarczy niestety nie będziemy mogli używać, bo tu jest taka rzecz zrobiona, że tak naprawdę ta e, rączka jest, można powiedzieć, wyłączona, ale to, to jest ma, to jest mała rzecz, to nam nie przeszkadza absolutnie w żadnym wypadku. Dobra, e, tu będziemy mieli z tego chlebusie, więc spoko. E, no i w zasadzie, hmm. E, przepraszam, <laughs> Prze przepraszam. Dobra, mamy jednego. <laughs> Co ja robię? Tego się nie spodziewałem, że będę... A w sumie może się przydać na później ewentualnie, dobra. Nie spodziewałem się, że będę musiał zaciukiwać villagerów, żeby zdobywać serduszka w ogóle. Co ja zdobędę wtedy, nie wiem, ale <laughs> zobaczymy, okej. Jakby... Spokojnie. <laughs> W sumie możemy też pozbierać przy okazji melony, bo akurat nie widzę niestety tutaj za bardzo hejbali, więc melony będą nam musiały posłużyć na razie jako jedzenie. Chociaż z tego co widzę, aktualnie, tak jak mówię, dzięki temu serduszkowi pierwszemu, chyba nie będziemy za bardzo narzekać na poziom głodu, prawda? Bo wystarczy, że chodzę po trawie i mam normalnie yy, jedzenie. Tak, dokładnie, znaczy głód. Okej. <laughs> Okay. Co ja robię? No na razie czterech. Ej, come on! Nie, słyszę villagera. Czekaj, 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 on gdzieś tu jest, on się skitrał. O, dzień dobry, witam serdecznie, właśnie pana szukałem. Dobra, mamy pięć na dziesięć, ale będzie teraz już generalnie problem, żeby znaleźć kolejnych. Więc chyba musimy znaleźć kolejną wioskę. Ojoj, a mamy tutaj mesę. To niedobrze, bo tutaj za bardzo wioski nie będzie. Mamy też lawapula. Czy tu będzie pustynia? Mm, tak nie do końca, ale mamy naprawdę dużą sawannę i jest szansa, że znajdziemy jeszcze jakąś wioskę, tylko... Tylko nie wiem, w którą stronę. Ewentualnie możemy zrobić coś takiego. Nazbieramy trochę dirtu, a następnie wbijemy się wysoko, wysoko w górę. Teraz wystarczy tylko zwiększyć render distance i szukamy wioski. O! Wioska została znaleziona. Jestem naprawdę ciekawy, co się stanie w momencie, kiedy zabiję dziesięciu villagerów. Widzę też sporą ilość hejbali, które przyda mi się pewnie na później, bo w netherze nie ma za bardzo bloków trawy. Oczywiście najpierw musimy pozbyć się Iron Golema, żeby później nie robił nam problemów. I kolejnych kilka sztabek w ekwipunku. Mamy farmera, bardzo dobrze. Tylko nie masz tych trade'ów, które potrzebuję. Nope. Aha, właśnie o to mi chodziło. Poproszę emeraldy. Teraz przydałoby się mieć Fletchera i ogarnęlibyśmy sobie łuki strzały. Weźmy ten blast furnace ze sobą, może się później przydać. Z tego co widzę, będziemy mieli tutaj piątkę villagerów. Ale niestety nie ma tutaj Fletchera. W takim razie lećmy szukać flintu. Trzy flintu zebrane, będziemy mogli sobie zrobić na pewno zapalniczkę i właśnie fletching table, tylko... A nie, przepraszam, mam nawet ze sobą deski. Proszę bardzo. Dzień dobry, to tylko ja. Yy, daję ci nową pracę, tak, będziesz moim fletcherem. O właśnie, o to mi chodziło i teraz weźmiemy sobie troszeczkę strzał. Okej. I poproszę łuk i jeszcze trochę strzał. I teraz możemy wracać do challenge'a. dziesięć villagerów zabitych i teraz musimy zabić pięć creeperów, ale mamy odblokowane Villager Heart. Co ono nam tutaj daje? You will smell ores around you. What? A, okej. Dostaliśmy w takim razie nos villagera i możemy niuchać e, rudy. <laughs> Pytanie tylko, jak długo ja przetrwam, będąc w jaskini z dwoma serduszkami. Słońce jeszcze nie zaszło, ale będzie trzeba zrobić ewentualnie jakąś taką małą bazę wypadową, szybki respik i będziemy musieli polować na creepery. Jak działa ten nos villagera?
Uuu, czy tutaj będzie jakieś żelazo, czy coś? To chyba chodzi o miedź. Ej, całkiem fajne. Faktycznie, wyświetlają się rudy, jak jesteśmy dość blisko. No to skoro jesteśmy na pustyni, poszukajmy jakiejś piramidy. Kolejna wioska, dzień dobry. I mamy piramidę. Ale to sprawdzimy jutro. Najpierw creepery. Wrzućmy zatem wszystkie przedmioty do skrzyni. Ustawmy sobie respa i lećmy polować na creepery. Coś czuję, że będzie to trudniejsze niż mi się wydaje. Jest creeper, ale jest też szkielet, a bez tarczy raczej nie dam rady. Oho, ale jest szansa, że ten creeper przyjdzie do mnie. Tak! Zwabimy go i zaciukamy. Okej, jeden creeper i jest już na naszym koncie. Oczywiście wszędzie dookoła muszą respić się szkielety, bo czemu by nie? O, dwa creepery. To dobry znak, nawet i trzy. Uuu, super. Teraz tylko nie zrąbać tego. Dobra, kolejny. Okej. Jest, jeszcze jeden. Okej, mamy to. Uciekamy. Wow, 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 wow. Shift i klik, by eksplodować. What? Wow! Mam moc eksplozji! Okej, muszę uważać, żeby zbyt blisko siebie nie eksplodować, chociaż nie, nic mi się nie dzieje. Wow, jakie to jest dobre! Okej, teraz musimy znaleźć pięć ametyst klasterów. Tylko gdzie ja ci znajdę teraz, kurczę, geodę? Ale zanim będziemy mogli ruszyć do jaskini, muszę się jeszcze przespać. Jestem ciekawy, czy jeżeli będę używał shifta, to będę w stanie znaleźć ametyst. Bo w sumie widzę takie duże złoża, ale to są akurat inne rudy. Ale w sumie ametyst też jest jakby rudą, nie? Mamy jakieś takie większe pole tutaj podświetlone. Sprawdźmy, co to jest. To chyba będzie żelazo. A węgiel przyda mi się na pochodnie. Więc jest szansa, że znajdę w ten sposób geodę. Tylko muszę się po prostu wkopać w dół. A, mamy podwodnego cave'a. Zróbmy sobie trochę pochodni i przepalmy przy okazji żelazo. Wiedziałem, że przyda mi się ten blast furnace. Kolejne sztabki żelaza będą. Okej. Czyżby? Tak jest! Mamy to! Okej, teraz tylko, żeby tego nie zepsuć. Dobra, nie było tak źle, znaleźliśmy geodę. Tylko teraz pytanie, czy faktycznie te ametystowe klastery będą wyrośnięte. Eee, mamy trzy, potrzebujemy pięciu. Muszę, muszą to być te takie w pełni wyrośnięte. Dobra, mamy jeden, drugi, trzeci. Pytanie, jak długo rośnie ametyst? Jak długo rośnie ametyst?
Kilka dni minecraftowych, żeby osiągnąć e, dorosły kryształ ametystu. To ja chyba jednak może poszukam, co? A najlepszą metodą będzie rozwalanie. Myślę, że taką metodą dość szybko powinienem znaleźć kolejną geodę. Czy ja widzę diament? Tak, to jest diament. <gasps> Mam X-raya normalnie legalnego, ej. Tam są kolejne diamenty. Dobra, czekaj, to przy okazji sobie za ten czas ogarniemy diamenty, proszę bardzo. Sprawdzałeś ostatnio status swojej subskrypcji? Może ci się wydawać, że subskrybujesz mój kanał od dawna, ale sprawdź czy na pewno. A jeżeli jesteś nowy i jeszcze nie subskrybujesz, to fajnie, żebyś zasubskrybował. Tworzenie takich materiałów jednak zajmuje trochę czasu, a subskrypcją podziękujesz mi właśnie za nią. Wracajmy do odcinka. Moi drodzy, chyba to mamy. Jeszcze sprawdzę, żeby nie było. Tak! Ametyst Cluster. Jest! dwadzieścia Diamond Ores! Akurat mam dwanaście na dwadzieścia. Dobrze, wreszcie będzie coś łatwego. Okej. Ametyst Heart. Okej, jeżeli coś mnie uderzy, to moby w promieniu stu kratek będą się podświetlać. Czyli mam takiego X-raya na moby. Ale okej, potrzebuję jeszcze tylko ośmiu Diamond Ore. Nie ma żadnego problemu. Lecimy do cave'a. Faktycznie podświetlane są moby. Nice. Okej, jesteśmy na minus pięćdziesiątej siódmej, pięćdziesiątej ósmej kratce i kopiemy diamenty. Na szczęście nie będzie to problem, bo mamy X-raya villagerowego, dokładnie. Fajnie, że datapack naliczył mi te diamentowe rudy, które wykopałem wcześniej, bo tak musiałbym faktycznie od nowa szukać całych dwudziestu rud. A tak zostały mi tylko trzy, więc kontynuujmy szukanie. Został ostatni. O, może ten albo ten. Nie, tu mamy więcej chyba. Moi drodzy, mamy dwadzieścia diamentów. Miner helmet that light area. Uuu, jestem górnikiem! Teraz przynajmniej będziecie wszystko ładnie widzieć. Teraz musimy rozwalić dziesięć obsydianu. Nie będzie to raczej problemem, bo mamy dużo diamentów. I przy okazji mamy tutaj lawę. No to w takim razie kopiemy obsydian. To i tak lepsze od czekania, aż ametyst wyrośnie. Okej? No fall damage! Piękne. Piękne, po prostu piękne. Mam użyć dziesięć blazów? Eee, Okej, ale najwyraźniej będziemy musieli udać się do Netheru. Nie ma to jak podbudowywać się ametystowymi blokami. No z nudów kopałem, no co miałem robić? Dobra, musimy przetestować, czy faktycznie nie mam damage'a od upadku. Trochę ryzykowne, ale ufam, że datapack działa. Tak, nie mamy obrażeń od upadku. <laughs> Piękne, piękne, po prostu piękne.
Sprawdźmy, co ciekawego znajdzie się w świątyni. T N T w sumie nie będzie mi potrzebne, ale i tak je wezmę. Okej, złoto dla piglinów ewentualnie. Złote jabłko, przyda się może. W sumie będzie mały problem, bo jak pójdziemy do Netheru, to faktycznie będę miał ee, głód. W sensie, no, nie będzie mi się odnawiał. I widzę moje źródło pożywienia. Kolejna piramida. Mm. A gdyby tak... To chyba nie jest najlepszy sposób na zbieranie drewna. dwadzieścia siedem chlebów. Myślę, że na razie powinno wystarczyć. No to chyba przyszła pora na stworzenie portalu do Netheru. Łapka w górę i subek mile widziany. Dobra, po wielu próbach wreszcie udało mi się dostać do Netheru. Musiałem specjalną komendą tak jakby postawić blok e, portalu, bo w ogóle portal się nie chciał odpalać. Totalnie, po prostu. O, no takie niespodzianki to ja lubię. Specjalnie, szczególnie, że się przez dziesięć minut męczyłem z portalem. A na szczęście twórca datapaka napisał po prostu, żeby użyć komendy, jeżeli portal nie działa. Dziwny błąd, ale przynajmniej mamy portal, więc generalnie idziemy po blazy. Czy ja słyszałem eksplozję? Znowu? Wait, no tak, dobra, przecież to ja robię. <laughs> Okej, jesteśmy blisko twierdzy. Na szczęście nie muszę bać się o upadek, chociaż przez chwilę miałem pełne majtki. No to wbijamy do twierdzy. Teraz jedynie na co muszę uważać, to ci goście. No to szukajmy spawnera. Spawner zlokalizowany. Dobra. Bez tarczy może być trudno, ale powolutku damy radę. Chyba że mogę to zrobić inaczej. Dobra, to tak nie działa. Au. Nie wiem, czemu te blazy respią się tak jakby za spawnerem. I został jeszcze jeden. Okej, mamy to. Shift i click to do even bigger explosion. Aha, mam zginąć, ale jestem w netherze. Come on! Ej, bez takich! Dobra, no to ustawmy sobie respa w takim razie. Zróbmy sobie skrzynkę, żeby później nie zbierać tych wszystkich rzeczy. W sumie jakby tu zginąć? Od upadku nie zginę, od eksplozji w sumie nie zginę. Już wiem. Utopię się. Co za to dostanę, nie mam pojęcia. Save your life every time you die. What? Czyli, że jestem nieśmiertelny? Co? Mam wykopać pięćset deep slate'a? pięćset deep slate'a kopać. No dobra, zobaczymy się za chwilkę.
Dobra, zostało dziesięć. Przyznam szczerze, że jest to jeden z gorszych wyzwań, które muszę tutaj zrobić, ale mam nadzieję, że to, co otrzymam w zamian, będzie fajne. pięćset deep slate'a wykopane. Muszę wydobyć sto endstone'a, ale jak? A dodatkowo mam totem heart, który mi w ogóle ocali i jestem nieśmiertelny. Tylko teraz muszę wydobyć sto endstone'a. Czyli wracamy do netheru i ogarniamy blaze rody. Dobra, chwilę to zajęło, ale mamy dziesięć pałeczek Blaze'a. Myślę, że powinno na razie nam to wystarczyć. To teraz lecimy po Endermany. Całe szczęście, że faktycznie jeżeli zbiją mi dosyć mocno H P, to dostaję Resistance. O! I mamy jeszcze Hot Tourist Destination. Proszę bardzo. Dziękuję. Dobra, mamy już jedenaście. Coraz bliżej. Dobra, jeszcze dwie i będę spokojny. Chociaż w sumie może czternaście starczy? Zaryzykuję. No to w takim razie pora wracać do normalnego świata i szukamy Strongholda. Dobra, wreszcie jesteśmy przy portalu. Wracamy do domu, nie mam już jedzenia, będzie trzeba coś ogarnąć. Proszę bardzo, e, w sumie może zróbmy dwanaście perełek, czy dwanaście oczów. I gdzie mnie pokierujesz? Uwaga! Tamtą stronę. No dobra. Hmm. I w tą stronę. Ej, to jest gdzieś tutaj dosłownie. Halo. Tutaj! Mamy to! No to wkopujemy się prościusieńko w dół. I tak mi się nic nie stanie, bo jestem nieśmiertelny chyba, nie? Prawda? Prawda? Prawda. To się przyda, jeżeli mnie smok gdzieś wystrzeli w kosmos, bo żeby nie mamy fall damage'a. No nie, znowu podwodna cave. Nie! Najgorzej. Okej, tu normalnie bym się bardzo bał, prawda? Ale teraz się nie boję. Nie ma mnie. Okej, mamy stronghold. Tak jest. To teraz tylko znaleźć portal. Mamy portal, moi drodzy. Rozwalamy spawnerek oczywiście, bo czemu by nie? Żadnego oka nie ma. To dobrze, że mam dwanaście, co nie? Eee, czy ja będę potrzebował respa? A zrobię se respa, w razie czego, prawda? Jakbym po prostu gdzieś zginął, chociaż w sumie nie powinienem, to nawet nie jest możliwe w pewien sposób. To chyba, że do Voida wpadnę. Ciekawe, czy mogę zginąć od Voida. No nieważne, nieistotne. Mamy bloki, mamy strzały, mamy wszystko. Lecimy klepać smoka. Chociaż w sumie z drugiej strony najpierw wykopałbym te sto endstone'a, bo to jest mi potrzebne. I zobaczymy, co wtedy będziemy mieli. Także dajcie mi chwilkę. Słyszę nade mną smoczka, już się tam gotuje cały. Uwaga i... Mamy to! Shift plus look up to fly! Uuu, to trudne. Czy ja będę walczył smokiem mocą smoka? Co? Tylko czekaj, najpierw się muszę stąd wykopać.
Wow! Ej, ej. Normalnie latam! Jestem niczym smok! Wow! I mogę sobie Dragon Breath normalnie ogarnąć. Co ty gadasz? Dobra, czekaj, do góry. Ło, lecę! Haha! Smok kontra smok normalnie. <laughs> Boom! Ja rozwalam wieżyczki oddechem smoka! Ło, to jest dobre. Do góry! Mogę do góry? Do góry! I, do góry! Do góry, do góry, do góry. No halo, do góry? Do góry! O, lecę, dobra, jestem. Lecimy dalej. Ale to jest dobre, ale to jest dobre. Hej. Pyk, no, pyk, no, pyk. Dobra, mamy to. Pyk, dobrze. Tam też. I, i tam, super. Chyba wieżyczki ogarnięte. Nie, jeszcze tamta. Elegancko, smoczek. Smoczek. Nie żeby coś. Ale ja też latać mogę. Dawaj normalnie go tu. Pyk. Chodo tu. Ha! <laughs> Będziemy go eksplozjami nawalać, dawaj. A. I. To jest najbardziej dziwna walka, jaką miałem ze smokiem od dawna. A! Nie masz ze mną szans, smoczku! So much explosion! <laughs> Do góry! Do góry! Aha! Mogę go jeszcze strzelać dodatkowo, wiadomo. E, U, A! <laughs> Fajna ta walka jest, podoba mi się ta walka. O, zlatujesz, tak? Dobra, nie ma problemu, mordo, nie ma problemu, chodź. Wow, chyba nie o to chodziło, czekaj. Dobra, nawalamy, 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 nawalamy. Okej. Dawaj te eksplozje. Trochę mało te eksplozje mu robią. Dobra, może jednak podejdę do niego. Czekaj, bo ja zaraz zginę, kuźwa. <laughs> Znaczy nie zginę w sumie, nie mogę zginąć. Jestem nieśmiertelny. Dobra, z łuku klasycznie go pociśniemy normalnie. Chociaż z drugiej strony <laughs> tak jest zabawniej. <laughs> Ono tu, dorwę cię, dorwę cię. A, tak, kurczę, trafić go nie mogę, no. Ono tu. O, o, nie. Dobra, zlatujesz, nie ma problemu. Chodź tu, chodź tu. Dawaj, dawaj. Łe, nie o to chodziło. <laughs> Nie o to chodziło. Dobra, czekaj, czekaj, zlatuję, zlatuję. Ej, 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 ej! I smoczek został pokonany! Tak jest! Ej, ale to było fajne, podobało mi się to. Pokonaliśmy smoka bez większych problemów, no bo jednak mogłem sobie latać, prawda, i nie musiałem się bać o życie i inne takie, ale to było zarąbiste. Zarąbiste.
Normalnie mogę oddechem smoka plunąć. Haha. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał i zostawicie tutaj masę łapek w górę i ewentualnie zrobimy jeszcze wersję z e, sercami youtuberów, bo też jest taki datapaczek, e, więc jak będziecie chcieli, to dajcie znać. Oczywiście odsyłam do subskrypcji kanału, jeżeli dotrwałeś, dotrwałeś do tego momentu, będę ci bardzo, bardzo wdzięczny. Bardzo dużo czasu zajęło mi nagranie tego materiału i mam nadzieję, że to docenisz. Normalnie ryczę jak smok. Ryczę jak smok, rozumiesz? Jestem smokiem, kuźwa. Jestem smokiem. <laughs> No to lecimy do Wojda. Aui! Do góry! Do góry! Do góry! Do góry! Nie mogę wylecieć, nie mogę też się zabić. Utknąłem w tym Wojdzie po wsze czasy. O nie! O nie! No to ten. E, no to kończymy. Do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa!